Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.
Witam serdecznie. Rok szkolny powoli dobiega końca, to zatem czas pewnego rodzaju podsumowań, zmierzenia się z tym, co nam wyszło, a nie wyszło. I jeżeli słuchają mnie młodsi słuchacze, to wiem, że zapewne powiedzą, że szkoła to dno, albo użyją jeszcze innych, albo bardziej wulgarnych słów, albo słów, których ja już ze względu na wiek nie rozumiem. Niemniej jednak uwierzcie mi, kiedyś za tą szkołą zatęsknicie, bo to bardzo ważna rzecz w życiu każdego człowieka. To moment, kiedy ludzie dorastają i zbierają najwspanialsze wspomnienia w swoim życiu. Szkoły. Niby taki prosty budynek, który ma kształcić. Dzisiaj rzecz wręcz powszechna, niemniej jednak kiedyś nie było to aż tak dostępne. A ja chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć o kilku szkołach, które dzisiaj już nie istnieją. W pierwszej kolejności weźmiemy na tapet Gimnazjum Gdańskie. Był rok 1558. W samym sercu hanzeatyckiego Gdańska, w dawnym klasztorze franciszkańskim, rozbrzmiewały pierwsze głosy uczniów i nauczycieli nowo powstałej szkoły. Gimnazjum Gdańskie, późniejsze gimnazjum akademickie, właśnie zaczynało swoją niezwykłą podróż przez dzieje Europy, nauki i ducha reformacji. To nie była zwyczajna szkoła średnia. Od samego początku przyciągała najlepsze umysły, uczonych reformatorów, wizjonerów, choć początkowo, jak każda szkoła swego czasu, skupiała się na teologii i retoryce. To już w 1580 roku, po burzliwym okresie wojny Gdańska z królem Stefanem Batorym, odrodziła się jako Gimnazjum Academicum, spełniając marzenie trzech wielkich miast Prus Królewskich, Gdańska, Torunia i Elbląga o stworzeniu protestanckiego uniwersytetu dla mieszczan. W ciągu kolejnych lat w Gdańsku powstały katedry teologii, filozofii, prawa, medycyny, matematyki, języków klasycznych i orientalnych, a nawet lektorat języka polskiego, wyjątkowy na tle ówczesnej Europy. Nauka trwała nawet do 9 lat. A choć nie nadawano tytułów akademickich, absolwenci osiągali poziom dzisiejszego licencjatu. Jan Heweliusz, słynny astronom, swoją drogą już o nim opowiadałem, możecie sobie odsłuchać w innym odcinku. Kształcił się pod okiem Petera Krügera. Heinrich Kuhn, pionier w geometrii liczb zespolonych. Daniel Fahrenheit, twórca skali temperatur. A to tylko początek. Długa jest lista tych, których nazwiska przeszły do historii nauki. Biologowie, fizycy, matematycy, językoznawcy i filozofowie. A co powiecie na uczonych, którzy pływali z Jamesem Cookiem?
Johann Reinhold i George Adam Forsterowie, badający tropikalne morza i zgłębiający tajemnice ewolucji, zanim jeszcze Darwin przyszedł na świat. W 1613 roku pierwsza publiczna sekcja zwłok w Gdańsku, przeprowadzona przez Joachima Olafa. Miejsce to tętniło życiem naukowym, jak rzadko które. Nauczanie prowadzone było w małych grupach, często metodą seminaryjną. Nauka indywidualna, dopiero później zespołowa. To tu powstały pierwsze towarzystwa naukowe w Gdańsku. Societas Literatas, Societas Physicas Experimentalis, które z czasem przekształciły się w Towarzystwo Przyrodnicze. W 1596 roku powołano Bibliotekę Rady Miejskiej, z której zasobów korzystali uczniowie i profesorowie, w tym ci, którzy równocześnie zapisywali się na europejskie uniwersytety lub przyjeżdżali już z tytułem magistra, by tylko słuchać znakomitych wykładowców. W szczytowym momencie, pod koniec XVI wieku, do gimnazjum uczęszczało około 200 uczniów. Pochodzili nie tylko z Gdańska, także ze Szkocji, Norwegii, Litwy, Polski, a nawet Francji i Włoch. Przyjmowano już 17-latków, ale i dorosłych, którzy szukali wiedzy. Budynek imponujący. Wschodnie skrzydło mieściło małe audytorium anatomiczne, południowe reprezentacyjne audytorium Maximum. Z czasem dobudowano zachodnie skrzydło z mieszkaniami i bezpłatną bursą. To była instytucja z wizją, organizacją i troską o studentów. Już w XVII wieku zapewniono darmowe noclegi i wyżywienie. Ale wszystko ma swój kres. W XVIII wieku szkoła zaczęła podupadać. W czasach pierwszego wolnego miasta budynek zajął francuski garnizon na szpital i magazyny. W 1815 roku władze pruskie przekształciły ją w zwykłe sześcioklasowe gimnazjum. O 2 lata później połączyły ze szkołą mariacką, kończąc tym samym epokę gimnazjum akademickiego. Ostatni zapisany uczeń, Johann Samuel Hintz, przyszły pedagog, zapisał się 15 czerwca 1814 roku. Został też pierwszym maturzystą nowego gimnazjum miejskiego. Historia zatoczyła koło. Ponad 13 tysięcy uczniów zapisało się tu przez wieki. Zapisali się też trwale w historii miasta, Europy i świata. Gimnazjum Akademickie w Gdańsku. Szkoła, która chciała być uniwersytetem. I choć nie nadawała tytułów, to kształciła ludzi tytułów godnych przez stulecia ku wiedzy, ku prawdzie, ku przyszłości. Przenosimy się parę lat do przodu i pora na kolejną szkołę, która dzisiaj też już nie istnieje. Tuż przy dzisiejszej ulicy 3 Maja, niegdyś promenadzie, kończyła się Sucha Fosa, jedna z tych, które wyznaczały serce fortu na Górze Gradowej.
A tam, gdzie kiedyś była tylko ziemia i wojskowy magazyn, pod koniec XIX wieku zrodził się nowy plan – budowa koszar. Między cmentarzem Świętego Piotra i Pawła a długą działką cmentarza Mariackiego zaczęły powstawać solidne, ceglane mury. Ich adresat? Wschodnio-pruski Batalion Pionierów nr 1, jednostka o bogatej tradycji związana z Gdańskiem od czasów oblężenia 1807 roku. Zaplanowane w latach 1880-1884 koszary były imponujące. Dwuskrzydłowy gmach z centralną, reprezentacyjną częścią ustawioną ukośnie. Projektant? Rule von Lilienstern. Gdański architekt, twórca wielu wojskowych budynków, również tych w Nowym Porcie. Styl? Manieryzm gdański z elementami północno-niemieckiego renesansu, zgodnie z ówczesną modą. Ale historia koszar to dopiero początek. W 1890 roku pionierzy odmaszerowali do Królewca, a budynek nie zamilkł. Przeciwnie, koszary stały się fundamentem nowej instytucji, szkoły wojennej, Kriegsschule. Rozpoczęła się działalność w 1893 roku i stała się kuźnią przyszłych oficerów armii niemieckiej. W dawnych koszarach powstały sale wykładowe, jadalnie, czytelnia, sala bilardowa i biblioteka. Stajnie pomieściły niemal 50 koni, a ujeżdżalnia w miejscu, której dziś stoi nowoczesny budynek sądu, wtedy była sceną codziennych ćwiczeń. Szkoła mogła pomieścić ponad 100 studentów i choć miała formować przyszłych liderów wojskowych, nie wszystkim imponowała. Aleksander von Bernus, pisarz, który pobierał tu nauki, pisał o swoich towarzyszach z ironią, jako o grupie młodzieńców bez energii i zainteresowań. Być może. Właściwie w tej ciszy ducha krył się cień nadciągającego XX wieku. Gdy pierwsza wojna światowa dobiegła końca, w budynku zapanowały rady żołnierskie, burzliwie dyskutujące o przyszłości Gdańska i nowego świata. Lecz wraz z powstaniem wolnego miasta Gdańska demilitaryzacja ostatecznie zakończyła historię szkoły. Budynek zyskał nowe życie jako siedziba urzędników, zarządu podatkowego, miejskich kas, a nawet przestrzeń sportową. Choć sportowców szybko wyparto, zamieniając ujeżdżalnię w składnicę akt. W 1945 roku, kiedy Gdańsk stanął w ogniu, dawną szkołę wojenną los oszczędził. Przetrwała piekło bombardowań i chaosu i znów stała się przystanią, tym razem dla pionierów odbudowy. To tutaj trafili ci, którzy przybywali do miasta, by je podnieść z ruin. Mieściły się tu biura Rady Miejskiej, Miejskiej Rady Narodowej, Centrum Nowego Polskiego Gdańska.
W 1948 roku wzniesiono nowy gmach Izby Skarbowej, a część urzędów się przeniosła. Ale dawny kompleks szkoły wojennej pozostał i do dziś służy miastu, choć przyjęła się nazwa Urząd Pracy. To Powiatowy Urząd Pracy zajmuje jedynie fragment głównego budynku. Obok mieści się sąd. Historia zatoczyła koło, a przestrzeń wciąż żyje. Od koszar pionierów przez niemiecką szkołę wojenną aż po Urząd Pracy i polski sąd. Ten budynek stojący u podnóża Góry Gradowej to świadek ponad 100 lat zmieniającego się Gdańska. I kto wie, jaką rolę odegra jeszcze w przyszłości. Do tej pory omówiliśmy sobie Gimnazjum Akademickie w Gdańsku, którego historia zaczyna się w XVI wieku. Potem przenieśliśmy się do wieku XIX i XX, wspominając szkołę wojenną. A teraz chciałbym wam opowiedzieć w sumie o najmłodszej instytucji i zdecydowanie najkrócej działającej. 13 maja 1922 roku. To data, która zapisała się złotymi zgłoskami w historii Polaków mieszkających w wolnym mieście Gdańsku. Właśnie wtedy uroczyście otwarto Gimnazjum Polskie, pierwszą średnią szkołę z polskim językiem wykładowym mieszczącą się w dawnych koszarach przy dzisiejszej ulicy Jana Augustyńskiego 1. Od początku było jasne, że to nie tylko otwarcie szkoły, to był akt symboliczny, manifestacja obecności, ambicji i niezłomności gdańskiej Polonii. Dzień uroczystego otwarcia nowego zakładu szkolnego wyrósł na Dzień Święta Narodowego, pisała ówczesna Gazeta Gdańska. I faktycznie, w uroczystości wzięli udział nie tylko miejscowi Polacy, ale i przybyli z głębi kraju goście, przedstawiciele instytucji i dziennikarze. Polska obecność nad Bałtykiem została tego dnia potwierdzona nie słowem, a czynem. Pierwsi uczniowie przekroczyli próg szkoły już kilka dni wcześniej, 9 maja. Było ich wtedy 199, a kadra nauczycielska liczyła zaledwie 10 osób. Mimo to ambicje były wielkie. Gimnazjum Polskie od początku stanowiło bastion polskości w Gdańsku. Edukowało, integrowało i wychowywało w duchu patriotyzmu. Powstanie szkoły nie było jednak dziełem przypadku ani efektem wsparcia gdańskiego Senatu. Polacy w wolnym mieście mieli co prawda zagwarantowane prawo do oświaty, ale w praktyce publiczne szkoły polskie były nieliczne, słabo finansowane, a dzieci często miały problemy z przyjęciem. Dlatego decyzja o utworzeniu prywatnej szkoły średniej była koniecznością. W listopadzie 1921 roku powołano Macierz Szkolną w Gdańsku. Organizację, która postawiła sobie za cel stworzenie gimnazjum. I choć początkowo obiecywana dotacja z Warszawy nie doszła do skutku, Polonia nie zrezygnowała. Zorganizowano zbiórkę, która dziś nazwalibyśmy crowdfundingiem.
Środki płynęły z całej Polski, od osób prywatnych, firm, instytucji. To było wspólne dzieło tysięcy ludzi. Gmach przy obecnej ulicy Augustyńskiego był wcześniej koszarami. Po demilitaryzacji miasta obiekt przeszedł na własność strony polskiej. W kolejnych latach szkoła była modernizowana, rozbudowana. Szczególnie intensywnie w latach 35-38, kiedy powstało m.in. słynne malowidło Niebo Polskie, zniszczone przez Niemców w 1939 roku. Ale czy na pewno ten piękny obraz był bardzo jasnym wyrazem polskiego patriotyzmu i ogromną szpilą w niemieckim oku? Gdy wybuchła wojna, był rozkaz, aby go doszczętnie zniszczyć, aby nic nie zostało. I nie uwierzycie, Niemcy to zrobili. Tak doskonale, że niewielki fragment zachował się do dzisiejszych czasów, a na stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości obraz ten został zrekonstruowany, a ten fragment, który przetrwał, wyeksponowany. Program szkoły opierał się na modelu gimnazjum realnego typu francuskiego. Klasy nazwane były według przyjętego w Gdańsku wzoru. Od kwinty przez kwartę, tercję, sekundę, aż po prymę. Do 1939 roku przez mury gimnazjum przewinęło się około 8 tysięcy uczniów, z czego maturę uzyskało zaledwie 203. Wysokie czesne sprawiało, że wielu kończyło naukę wcześniej, kontynuując edukację w szkołach zawodowych. Szkoła była jednak czymś znacznie więcej niż tylko miejscem nauki. Działały tu liczne koła zainteresowań, harcerstwo, klub sportowy Bałtyk. Nauczyciele niejednokrotnie byli liderami polskiego życia społecznego, a wielu z nich przypłaciło swoją działalność życiem podczas II wojny światowej. Na czele szkoły przez lata stał Jan Augustyński, postać dziś upamiętniona w nazwie ulicy, przy której stoi dawny budynek gimnazjum. Szkoła, która 100 lat temu powstała z potrzeby serca i ducha, dziś jest świadectwem odwagi, determinacji i marzeń gdańskiej Polonii. Dzisiaj ten budynek administracyjnie należy do Urzędu Marszałkowskiego. Jeżeli nie mieliście jeszcze okazji zobaczyć nieba polskiego, czyli potężnego, pięknego malowidła wyrazu patriotyzmu przedwojennych Polaków w Wolnym Mieście Gdańsku, który znajduje się na dachu auli tegoż budynku, zachęcam serdecznie, aby kiedyś się tam udać, bo on robi naprawdę kolosalne wrażenie. No, to tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie szkół. Wiem, że pewnie znalazłoby się jeszcze kilka innych ciekawych instytucji, również godnych tego, aby je upamiętnić. Pewnie w jakiejś kolejnej audycji przyjdzie na to odpowiednia pora. Tymczasem dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.